Hejka, robię filmik dzisiaj, jakie mają moje smoki ASMR. Pomysł na filmik z Alien Cat Dragons, taka dziewczyna, taka smokara na Snapchacie. Dobra, przejdźmy do rzeczy. No to na początku mój najnowszy smok, dzisiaj jest zrobiony Rainbow. No to przejdźmy. Oceniam takie 8 na 10, bo jest takie fajne, leciutkie. Taki idealny papier. Teraz Dis, mój, no taki średnio mi wyszedł i przejdźmy na ASMR. Wiem, baza z kartonu, ale to jest z papieru, więc takie 6,5. Następny jest Justin, ale niestety górny uchwyt się urwał, więc będę musiała przykleić, więc muszę zrobić to tako. Takie 3 na 10, bo w ogóle nie ma dźwięku. Teraz Lily, mój pierwszy smok. I w ogóle wszystko jest z papieru jak coś. Nie podoba mi się. Daję tylko szóstkę. Teraz Lily, w szkole robiony smok i w ogóle wszystko jest z zeszytów. W ogóle ten smok mi się nie podoba, bo ma takie tutaj dziury i daję takie 4 na 10. I w ogóle oczekujcie na moją nową maskę. To jest podpowiedź, jak będzie wyglądała. Oczywiście będzie miała jeszcze tutaj taki biały filc. I zaraz pokażę, jak wygląda. Oczywiście ta maska będzie jeszcze pomalowana. Ona nie będzie miała tutaj taki tylko pyszczek i takie coś. I tylko nie będzie taka o. Będzie miała możliwość, że jeszcze będzie miała ząbki i takie rzęsy, ale to już sama pomyślę. Więc to wszystko, więc bye bye!